Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym materiale na tym kanale i dziś sobie zrecenzujemy zestaw LEGO Ninjago Crystallized o numerku katalogowym 71769 Cole's Golden Dragon Cruiser. Polska nazwa tego setu to Smoczy Krążownik Cole'a. Zapraszam do oglądania. A więc sam set jest od 8 roku życia, o tu pokazuję, o tutaj. No. I posiada ten set 4 przekozackie figurki. Wędstone'owego wojownika lub kryształowego, ja mówię kryształowego. Generała Asfirę, wreszcie mam Asfirę w kryształowej formie, teraz mi brakuje tylko pana E. Poprzednich setów z Crystallized też była recenzja, poprzednich czterech. Golden Cola. Ten strój jest po prostu jak dla mnie do Cola przepiękny i smoczy złoty Kai. Ja mam już Cola z smoczego odrzutowca Zane, którego była recenzja, a teraz mam Kaja. Ja bym chciał uzbierać wszystkich generałów z Crystallized i wszystkich smoczych ninja. To jest mój jakby główny cel. Ale dobra, teraz pora otworzyć secik. A, jeszcze tył wam muszę pokazać. Tak się tył ogólnie prezentuje tego setu. Ale dobra, teraz jak już tył, to teraz możemy otworzyć. No to otwieramy. Udało się. Sorry was, bo ekran się przewrócił. Ale dobra. Oby się telefon nic się nie stało, bo to jest moje narzędzie najważniejsze do nagrywania. Mamy jakieś kółka. Oczywiście instrukcje. A więc troszkę poczekajcie, czy są naklejki? Cały czas z tych Crystallized ja nie mogę znaleźć naklejek. Gdzieś tu muszą być jeszcze naklejki. Ale dobra. O! I jeszcze są właśnie tutaj naklejki, a więc ja się biorę za składanie i widzimy się zaraz. Dobra. Złożyłem cały set. No. Dopiero po kilku dniach go złożyłem, bo sobie zrobiłem przerwę od trzeciej paczki. Czemu? Bo nie było jednego właśnie takiego kółka. Przysłali mi go dzisiaj, dziś na szczęście, że przyszedł, bo jakby jutro przyszedł, to jutro by przyszedł i bym jutro to złożyła, ale na szczęście dzisiaj to jedno kółko przyszło, brakowało tylko tego jednego kółka, więc no, tak. No. I dobrze.
No. Mamy krążownik. Na początku zacznijmy sobie od może niego. Bardzo ogólnie spoko. Zestaw jak dla mnie na pewno, szczerze mówiąc, jest jak najfajniejszy niż odrzutowiec Zejna, który posiadam. Jak dla mnie on jest lepszy niż odrzutowiec. Nie wiem czemu. Ogólnie to jest chyba mój teraz ulubiony pojazd Ninjago, jaki mam. Oczywiście nie licząc hydroperły i mechanii i kryształania, to pojazd kryształowego króla. Dobra, ale bardzo fajnie, pojazd tu mamy. Otwieramy kabinę, gdzie możemy włożyć dwie postacie, czyli typu Kaja i Cola lub kogoś tam innego. No po prostu możemy włożyć dwie postacie. Tu jakąś katanę mamy. No, i muszę wam, tutaj mamy chyba zderzak, czy co to jest? Też wam teraz coś powiedzieć. Jak dla mnie ten zestaw jest idealny dla rocznika, oczywiście do zabawy, 6-7, bo na przykład mogą nawet, mimo że to jest od 8 lat, to jak dla mnie mógłby 7 lub 6-latek, 7 to raczej by sobie już dał radę, ale 6 to raczej by mu rodzice pomogli, a dla takich 6-7-latków to jest idealny zestaw. Czemu? Bo jak wiecie, ten wiek raczej bardziej woli się chyba, oczywiście to tylko moja teoria, bardziej się woli bawić tymi setami niż kolekcjonować, no rozumiecie. No, a więc to jest dla takiego dziecka idealny, bo ma, jak chce się zrobić jakąś walkę pojazdów, no to jakby rozumiecie, i może sobie wziąć ten pojazd i fajne jeszcze dobra, przejdź, no, trochę poopowiadałem, ale przejdźmy sobie do fajnej funkcji właśnie. O taką, że tu się rozkłada na coś w stylu bojowego. No. O, bojowa forma. Zmienia się w bojową formę i to jest właśnie dla takiego dziecka. To jest coś takiego fajnego jak dla mnie do zabawy, a więc no. Set bardzo fajny. Tu mamy jeszcze jakieś działka. I tu mamy takie małe groszki, żeby nimi wystrzeliwać. No. Pojazd ogólnie oceniam od skali 1 do 10. 10 na 10 jest to jak dla mnie świetny pojazd i jeden z najlepszych pojazdów LEGO Ninjago dotąd w historii. No tak. Teraz figi. Na początku sobie zacznijmy od zemstone'owego wojownika. Ma bardzo fajny torsik. Dobra, go nie będę opowiadał, bo go w innych recenzjach bardziej opowiadałem. Ma miecz, no, zwykły zemstonowy wojownik lub kryształowy. Jak to woli mówić. Kolejna to jest generał Asfira. Ma on tu swoją broń, który ma każdy generał. Oprócz mechanika i Harumi.
Ma bardzo ładnie nadrukowaną głowę, ma swój naramiennik, można to uznać. No, bardzo dla mnie fajna, to jest jeden z moich bardziej lubianych generałów. Bardzo ciekawa i fajna figurka. I oczywiście torsik ma jak każdy generał. Z tego sezonu oczywiście. Teraz dobrzy. Mam tutaj Cola w tym złotym, można uznać stroju, bo też jest o właśnie stroje do ninja w tych wersjach zwykłych, podstawowych, a tu mamy w złotym. Ma fajną maskę, ma tu taki znaczek, bardzo ładne nadruki, ma swój tyci młotek, ma zwykłe twarze, ma złoty miecz, złoty naramiennik i no, bardzo fajne też nadruki na nóżkach, fajna figurka bardzo. I najlepsza w tym jest Smoczy Kaj. Ma on świetne skrzydła, na pewno świetna kolorystyka, ten taki odblaskowy, czerwony, chyba tak to się nazywa. Bardzo fajnie wygląda. Tu mamy, no, możemy ten naramiennik ściągnąć. Bardzo fajnie też te skrzydła wyglądają. No i tak bez nich się prezentuje. Bardzo ładne nadruki i główka od tych spinnerów z Evo. A więc no, to była całkiem długa recenzja. Ogólnie sam zestaw oceniam 10 na 10 ocenka, świetne figurki, świetny pojazd, po prostu bardzo fajny zestaw. I tak, no, całkiem długi ten materiał, ale dobra. To ja się z wami żegnam, dajcie łapki i subika, do zobaczenia, cześć!